Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale SunWay Tarot. Będziemy sprawdzać, jakie są energie i jaka jest karta dnia na dzień 9 maja. Kochani, patrzymy, co ma tarot dla nas na ten dzień właśnie, na ten dzień jutrzejszy, dzień po nowiu, w którym jeszcze tak naprawdę ten nów będzie odczuwalny. Zazwyczaj nów jest odczuwalny już kilka dni przed, kilka dni po, także myślę, że będzie jeszcze ta energia nam nowiu towarzyszyć, w zależności co Wam też wyszło w czytaniu nowiowym. No ale już patrzymy, co w takim razie na 9 maja. Jaką mamy kartę dnia, co dla nas szykuje Wszechświat. Już patrzymy, moi drodzy. Dwójka kielichów, no zobaczcie, jak pięknie. Dwójka kielichów przede wszystkim jest kartą, która mówi o spotkaniach, mówi też o wszelkiego rodzaju umowach, o kompromisie. To jest kluczowy dzień, jeśli chodzi o odkrywanie naszych emocji, naszych uczuć. To jest również dzień, w którym być może będzie dla Was ważne, jak okazujecie emocje swoim bliskim. Dwójka kielichów nie zawsze mówi o uczuciach romantycznych i o miłości romantycznej. Czasami chodzi o spotkania z przyjaciółmi, z osobami, które są bliskie naszemu sercu. To jest też karta, która często mówi o godzeniu się, czyli właśnie spotykaniu się gdzieś po środku, tak? Tak jak wspomniałam, niektórzy z Was będą zawierać korzystne umowy, być może umowy o pracę, jeśli ktoś się spodziewa, lub inne kontrakty. Zobaczmy coś więcej na temat tej dwójki kielichów, co nam jeszcze karty podpowiedzą. Karta Słońca, dziewiątka denarów i as kielichów. No, kochani, piękne energie idą do nas jutro. Dla niektórych z Was może to być oczywiście zapowiedź jakiejś nowej miłości, być może nawet jakiejś nowej fascynacji. Na pewno jest to czas radości. Wiele z tych kart wskazuje na miłe i dobre spędzanie czasu z innymi, czyli dużo pozytywnych emocji, dużo ciepłych uczuć, którymi się wymieniamy właśnie z bliskimi osobami. Dziewiątka denarów jest również kartą, która mówi, że przy tym wszystkim będzie nam towarzyszyła obfitość finansowa, ale także będziecie dbać o swój wygląd, moi drodzy, szczególnie jeśli zamierzacie się spotkać z kimś nowym, wychodzicie na jakąś randkę, ale może to być też i wasza osoba, więc będziecie dbać o to, żeby pięknie wyglądać, żeby jak najlepiej się tutaj zaprezentować otoczeniu i też karty Was do tego zachęcają.
Dziewiątka denarów też może wskazywać na intratny kontrakt, na umowę, która przyniesie Wam ciekawe, dobre pieniądze. I też ten as kielichów jest taką zapowiedzią spełnienia w nowym miejscu być może pracy, bądź spełnienia w ogóle emocjonalnego, jeśli chodzi o współpracę z innymi osobami. Także to są karty, które przynoszą Wam dużo szczęścia, dużo satysfakcji, dużo zadowolenia, dużo przede wszystkim pozytywnych emocji. Także moi kochani, jutrzejszy dzień rysuje nam się w samych pozytywach. Ja bardzo trzymam za Was kciuki. Niech się dzieje, niech się darzy. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.